Za siedmioma górami, za siedmioma lasami żył sobie szwagier.
O kurwa, wczoraj to musiało być dobra impreza.
Gdzieś na obrzeżach miasta mieszka szwagra szwagier Antek. Przydarzyła mu się zabawna historia, ale po kolei. Po kolejnej nawałnicy Antek ma dość łatania dziur na dachu i postanawia coś z tym zrobić.
Ile można na tym dachu się smażyć? A Zośka nawet piwka nie postawi. Co ona myśli, że ja robot? Wiem, że dziury same się nie połatają, ale ja też muszę odpocząć.
Proszę.
Siema, szwagier. A co ty tu kurwa robisz?
O, nic.
To czemu nic nie robisz?
Ach, tyle roboty się nazbierało, że nawet nie wiem, od czego tu zaczynać.
Ty, to tak samo jak i u mnie.
Własna chata to skarbonka bez dna. Ile byś nie robił, to cały czas jest co robić. Tyle mam roboty, że na samym początku postanowiłem wypocząć.
A dla mnie Zośka co, myślisz, daje poleżeć? Tylko rób i rób. Temu i jestem.
Antek to taki nasz lokalny Juliusz. Przychodzi, wypija i wychodzi. <laughs> Benie widiwici. Takie są uroki własnej chaty. Ale zauważ też i plusy. Grilla możesz legalnie rozpalić, na trawce poleżeć.
Grilla dwa razy do roku rozpalę. Na trawie to już od dwóch lat się nie kładę, bo kleszczy w chuj. Jesienią liściami zasypię, a zimą co dwie godziny odśnieżanie. Takie to uroki własnego domu. Takie plusy? To ja mogę wymieniać i wymieniać. Głupi byłem, że nie zdecydowałem się jednak na mieszkanie w bloku.
A co myślisz, że w bloku tak kolorowo?
A co, nie?
<laughs> Antek jak dzik. Widzę, że siedzi i czeka na polanie. Muszę przyciągnąć tę rozmowę. W bloku jak w mrowisku. Za każdą ścianą masz sąsiada. Jeden z żonką się drze, drugi młotem napierdala. Ten z góry jak kranu nie zakręci, to ty pływasz. A jak ty nie zakręcisz, to sąsiad na dole pływa.
Ale o nic się nie martwisz. Przyjeżdżasz z roboty i masz spokój.
Mhm, jak znajdziesz miejsce na parkingu. Antek na wszystko patrzy przez dziurkę od klucza. Widzi tylko to, co mu pasuje. Wiesz, ile osób dziennie po twojej wycieraczce depta?
Ale za to sprzątaczka sprzątnie mi tą klatkę i podwórko.
Mhm, a myślisz, że ona to za darmo robi? Wszystko masz w czynsz wliczone.
Ale przynajmniej nie muszę pilnować, kiedy śmieciara przyjeżdża.
Ale za to musisz pilnować, czy tobie przypadkiem gdzieś karaluchy się nie zalęgły. A co gorsze, jak już szczury z sedesu zaczynają wychodzić.
Taka poważna rozmowa, a szwagier jeszcze flaszki nie wyciągnął? Dobra, otwieraj szafeczkę.
A po co?
Jak po co? Gadkę trzeba popić, bo sucho się robi.
No i co?
Nie masz? Szwagier coraz częściej mnie zaskakuje. A najgorsze jest to, że w ten negatywny sposób.
To ja do ciebie przychodzę, a ty nie masz co postawić?
Metę w puszczy nakryli.
Pierdolisz. To co my teraz zrobimy?
No właśnie nie wiem. Wszystko ma swoje priorytety, niestety. Wszystko ma swoje wady, zalety.
A na krechę? Nie da, jeszcze tamtego nie pospłacali. Szwagier, ile ty za prąd płacisz?
No właśnie za dużo i nawet nie wiem czemu.
Nie wiesz czemu? Patrz! Najbardziej prądożernym urządzeniem w domu jest lodówka. Tym bardziej jak jest pusta. A na co ci ten szrot, jak ty wszystko w piwnicy trzymasz?
To co, na złom?
Pojebało cię? Na taką dobrą lodówkę to jeszcze klient się znajdzie.
W sumie, jak Antek znajdzie kupca, to jestem za.
Antek po wykonaniu kilku telefonów wreszcie znajduje potencjalnego kupca na zdezelowany sprzęt.
Tak, tak, dwudrzwiowa. Blacha ocynk, lakier fabryczny. Nic nie stuka, nic nie puka.
Antek, co ty, samochód sprzedajesz?
Nawet żarówka oryginalna siedzi.
Zaskakują mnie Antka zdolności marketingowe. Gdzie on tego się nauczył?
Rdzy ani śladu, nie bita, uszczelki też w porządku. Mówię pani, pod kocem trzymana. Dobra, to ja daję kolegę, proszę przekazać adres.
Tak? Dobra, wiem gdzie. Antek, gdzie ty takich tekstów się nauczyłeś?
No jak to gdzie? Na giełdzie!
Po umyciu i wypolerowaniu starej lodówki szwagry udali się na miasto.
Szwagier, stój, stój, stój. Ja już nie dam rady. Stawiaj tu lodówkę.
Nie dasz rady? Jak ja jeszcze na czwarte piętro trzeba wnieść.
O nie, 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 nie. Ja mam chore stawy, kombinuj co chcesz.
Antek, tyle drogi przyniosłeś, a już na mecie się poddajesz?
Takim tekstem chce mnie zmotywować? Co ja, jakiś maratończyk jestem?
Antek, pomyśl. Wnosimy tu lodówkę, a tam drzwi otwiera piękna, zgrabna blondyneczka w szlafroczku.
Szwagier, pojebało cię? Chyba wiem, do kogo dzwoniłem.
Antka można zmotywować tylko dwiema rzeczami. Fajną dupą i dobrym alkoholem. Dobrej dupy nie mam, więc muszę skoczyć po to drugie.
Po wizycie u miejscowego poety szwagier pojawia się ze świeżą literaturką.
Liter? Skąd masz?
Marian dał na kreskę.
To dawaj, bo tak mi stawy kręci.
Tu mają osiedlowy monitoring.
Gdzie?
Na ławce siedzą. Ja to osiedle znam. Nie zdążysz piwka za winklem otworzyć, już koguty słychać.
Dobra, idziemy, ale na każdym piętrze robimy przerwę i polewasz seteczkę.
Antek, ale tu mamy cztery piętra.
I o to chodzi.
No, dawaj, dawaj, Antek.
O ja. O. A, pierwsze piętro, pierwsza setka. Dawaj, szwagier. Oj. Oj.
Zobacz, z zamrażarki wyjęte, a jaka ciepła.
Okej, wiem, że szwagier ma zatarte gardło, ale ja z gwinta nie piję. Nie dam rady.
Nie chcesz, to nie.
Chcę, ale nie wiem, ile to setka.
No jak to ile? Toż to sześć guli.
Tak?
Antek to jakiś dziwny jest. Najpierw chce się napić, później narzeka. Ja tam do picia nikogo nie namawiam. Nie chcę, to nie. Dla mnie więcej.
Patrz, szwagier, chyba się udało. Ale ja osiem guli zrobiłem.
Pokaż. Eee, to był łyk na sto dwa. Elegancko.
Ty, co to tak śmierdzi?
Uroki bloku.
Śmieci? Ale żeby aż tak?
Śmieci to śmieci. O, kiedyś mój dziadek do śmieciary jabłek zgniłych nawrzucał. Śmieciarz popatrzył, mówi, kurde, mi tu gówna nawrzucali. A dziadek na to, a co chcesz, żeby tobie tu ciastka kładli? <laughs>
O skurwesyn! Jak co piętro będzie taki przystanek, to ja nie wiem, czy my do czwartego dociągniemy.
Dawaj, dawaj, Antek, co ty tam tak stękasz? A co ja zrobię? Ja tam go z tyłu nie stawiałem. Ja w swoim życiu się nanosiłem i wiem, że lepiej na przodzie stawać. Ale tym tekstem o oryginalnej żarówce to dla baby dojebałeś.
A jak? A co, nie oryginalna?
U mnie oryginalna, a najlepiej gruby.
Który?
No ten, co bez zieleni żyć nie może.
A, no no.
Wyobraź sobie, on tyle jadł, że co tydzień żarówkę w lodówce wymieniał. <laughs>
Szwagier i te jego historie. Skąd on je bierze? Ale znam grubego. On wiecznie na głodzie chodzi. To może być prawda. Oj. Chodź, szwagier, trochę siądziem. Zobacz, buty stoją. Nigdy nie zrozumiem tego fenomenu.
A jaki to fenomen? Za czasów P R L to normalka była, a ludzie starej daty nadal tak robią. Kiedyś Marian miał takie same przyzwyczajenie. Jak buty stały pod drzwiami, to był znak, że on jest w środku.
Ci gadasz, Marian też trzyma buty na klatce?
Teraz już nie.
A co, ktoś ukradł?
Nie, do środka nasrał.
Komuś dobrze musiałem przeszkadzać, żeby do butów nasrać? Do butów nasrać? Nie mogę, zaraz się zeszczę.
Antek, zaraz się zesrasz. To nie ta klatka. <laughs> Alkohol jest, dobry humor też. Oj, czuję, że tej lodówki dziś nie doniesiemy.
<laughs> Gada, nie ta klatka. O kurwa, nie ta klatka? Dobra, ale teraz ja idę przodem.
Każdego w życiu spotykają zabawne historie, a kolejną, która przydarzyła się szwagrom, zobaczycie już wkrótce. W kolejnym odcinku.
Witam panowie. Spokojnie, jeszcze będziesz miał czas się bać.
Wszystkiego próbowałem, nie wykręcę się. Szwagier nie odpuści.